Podobny wzrost, panowie, podobny zasięg ramion. pięć centymetrów na korzyść Marcina Kalaty. Długość zasięg ramion.
Kalata. On jest lżejszy, młodszy, pewnie będzie też tutaj szybszy. Ale słyszą Państwo, tylko zwycięstwo i tak sobie myślę, że chociaż obydwaj tutaj mogą mieć swoich fanów. Dosyć pewnie się czuje, jeśli chodzi o to, że ręce opuszczone i na razie nie przejmuje się tą aktywnością Ogorzałka.
Co po niektórzy mogliby wzmocnić. Widać, że Marcin Kalata liczy na backfisty, na techniki obrotowe, bo również w swoim wachlarzu umiejętności również kopał obrotówki w tym pojedynku. Pewny swego, pewny swojej siły.
No pytanie, czy się nie nadzieje na razie, to właśnie jeden z tych obrotowych ciosów nawet chyba zachwiał Ogorzałkiem, zauważył to Kalata, ruszył od razu do przodu i teraz on jest w natarciu. No pytanie jest, jak długo wytrzyma kondycyjnie. No, Ogorzałek teraz był już przygotowany na ten obrotowy cios, ale proszę, jakie e, mocne wejście Kalaty w tę e, drugą rundę. E, tak naprawdę tak jest.
Ładne kolano teraz weszło w tułów.
A w takim momencie narażenie na kontrę e, jest duże.
Wow, piękne, wysokie kopnięcie, high kick w wykonaniu Ogorzałka.
Tak jak właśnie... No, w dobrym momencie ja to powiedziałem, bo to jest właśnie taki moment, kiedy zawodnik z opuszczonymi rękami nie boi się, ale jest bardzo już zmęczony i nawet jeśli kilka chwil wcześniej taki cios nie zrobiłby na nim wrażenia, to teraz już zaskoczenie, zmęczenie, siła też uderzenia, wszystko to razem zrobiło, tak jest.
Po raz drugi trafił na głowę.
On jeszcze był w takim obrocie, Kalata dostał tak naprawdę to kopnięcie lekko w tył głowy i tym bardziej to nim zachwiało. Kolejne. A on nie podnosi e, ciągle tej lewej ręki, mówię o Kalacie.
Ale Ogorzałek powinien coś zmienić, nie upierać się cały czas przy tym jednym kopnięciu, bo to zaczyna być bardzo widoczne i boję się, że będzie kolejna taka sytuacja, że wypuści zwycięstwo yy, z rąk. No już nie ma siły yy, w uderzaniu rękoma, te ciosy są niepoukładane.
Stoi, opuszczone ręce, prowokuje rywala i właśnie tak jak teraz, to jest jego pomysł, że strzeli.
O! Wystrzelił overhead. Stanisław Ogorzałek też nie wykazuje inicjatywy, żeby pójść po tym, jak yy, posłał na deski Marcina Kalatę, a wręcz przeciwnie, sam wyłapał.
Dostał teraz prawy, szczęka o mało co nie wypadła, to jest właśnie... I dlaczego nie poszedł? Bo on ciągle obawia się tych ciosów, a Kalata widzi, że trafił i proszę, czekał na ten moment, trafił prawym, e, no ale nie jest w stanie przyspieszyć, e, bo po prostu e, to już nie te lata. I proszę, jeszcze dobry cios obrotowy i znowu zaskoczył Ogorzałka i jeszcze trafił prawym.
Ale backfist. I jeszcze trafia. Tylko już nie ma siły. Te ciosy już nie mają takiej wymowy jak na początku pojedynku.
No ale teraz jest pytanie, bo pierwsza runda dla niego, druga dla Ogorzałka, a teraz y, ten początek wcale nie miał Ogorzałek tutaj jakiejś wielkiej przewagi, e, a teraz no może długo to nie trwało, z pół minuty, znowu trafia, tak.
Ale znowu trafia, znowu się odgryza.
I te jego pacnięcia, prawy na prawy, tak jest, e, bije z luzu.
I znowu trafia, i pa! Sędzia Tomasz Wałdyga, krótko i na temat, panowie zapraszam na środek. No i teraz panowie idą na mocną wymianę, co dla Ogorzałka może się źle skończyć, bo jednak Marcin Kalata ma ciężkie ręce.
No, Kala... Tak, tak, Kalata zapraszał do takiej wymiany, do takiej e, po prostu bójki.
Wszyscy trzej oceniali to starcie identycznie dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Stanisław
Czyli te dwie rundy jednak dla Ogorzałka, jedna dla Marcina
Tak.
Pamiątkowy puchar zwycięzcy pojedynku wręcza pan Dawid Stalmach, przedstawiciel firmy.
Kalaty. I oczywiście żadnego skandalu też tu nie ma, bo no, wygrała młodość, czy większa aktywność też bym dyskutował, ale w takim pojedynku, który tak wyglądał, to te wrażenia artystyczne mogły być różne. Ja tak jak powiedziałem, ja bym przyznał Marcinowi Kalacie zwycięstwo za harducha, ale pamiętajmy, że no właśnie, zapomnieliśmy o tym, że był knockdown, także Kalata i to zdecydowało.
Knockdown, tak.
O, bo tak sobie gadamy, gadamy, był knockdown w tym pojedynku i ten knockdown był decydujący dla tej punktacji.